Witajcie. Dzisiaj krótkie pytanie. Czym różni się miłosierdzie od miłości? To pytanie zadaje nam Maria i formułuje je troszeczkę szerzej. Jeden z kapłanów powiedział, że Bóg nie jest miłosierny, tylko jest miłością. Zatem jaka jest różnica między miłością a miłosierdziem? O co w tym chodzi? Przede wszystkim, Marysiu, zresztą mówię do każdego, różnica pomiędzy w Bogu jest taka, że Bóg jest miłością i Bóg jest miłosierny. Istotą Boga jest miłość, a miłosierdzie jest przymiotem Boga. W Starym Testamencie mówiliśmy o tym, że Bóg jest jako obecność. On jest krzakiem gorejącym. On jest w świątyni, tu jest Jego obecność, jest w obłoku. Natomiast w Nowym Testamencie podkreślamy, że Bóg jest miłością. Bóg jest miłością. I żeby to zrozumieć, ja mam taką książkę, którą napisałem kiedyś, nie wiem, czy ją znacie. Bóg jest, Bóg kocha mnie takiego, jakim jestem. Zachęcam was do tej książki. Link do niej macie w opisie tego materiału. I tam w jednym rozdziale piszę coś takiego, wyjaśniam właśnie różnicę między miłością a miłosierdziem i jest pokazane, Bóg to jest miłość, natomiast miłość ma różne przymioty. I te przymioty mogą tak pracować ze sobą, że będą wykluczające się. Może być tak, jak czytamy, że Bóg jest bliski i daleki. Jednocześnie. Czytamy, że Bóg jest zrozumiały i jest niepojęty. To są przymioty. Przymiotem Boga jest to, że jest niepojęty. Przymiotem Boga jest to, że jest zrozumiały dla nas. Przymiotem Boga jest to, że jest miłosierny. Przymiotem Boga jest to, że jest sprawiedliwy. Ale to wszystko opisuje miłość. I Bóg jest miłością. To jest tak, jak powiesz o mamie, że mama cię kocha, ale jednocześnie powiemy, że mama jest wymagająca i łagodna. I jedno i drugie jest prawdą. Ale to jest opis mamy, to są przymioty mamy. Ale w tym, że kocha, to będzie coś, co jest prawdą o niej. Więc Bóg jest miłością. I te przymioty są, są bardzo różne, przymioty miłości. Najbardziej to opisuje te przymioty miłości hymn o miłości. I cała Ewangelia pokazuje, jaki jest Bóg. I Bóg jest miłością. Teraz, żeby te przymioty dobrze rozumieć, to trzeba je czytać w kluczu miłości. Czyli nie mogę, mówiąc, że Bóg jest sprawiedliwy, nie mogę teraz rozwinąć sobie słowa sprawiedliwy, bo to nie będzie prawda o Bogu. Muszę słowo sprawiedliwy łączyć z innymi przymiotami I czytać je w kluczu, że Bóg jest miłością. I tę miłość, którą Bóg jest Bóg, opisuje również to, że jest sprawiedliwa, to, że jest miłosierna. Mówiąc o miłosierdziu, trzeba to czytać w kluczu, że jest i sprawiedliwy, i nieskończony, i potężny, i łagodny, i dobry, wyrozumiały, cierpliwy. I to wszystko opisuje razem miłość. Więc jeżeli chcesz powiedzieć, czym jest miłość, co to znaczy, że Bóg jest miłością, no to patrzymy na Ewangelię. Przytula, kocha, oddaje życie za drugiego człowieka, za nieprzyjaciół oddaje życie, wybacza na krzyżu, jest łagodny, pokorny, nie szuka swego, uniżony. To jest, to, to jest miłość, to jest, to jest opis miłości. Opis Boga i Bóg jest taką miłością. I wśród tych różnych opisów będzie miłosierdzie. A mówiąc o miłosierdziu, patrzymy na Ewangelię. Tutaj nie ma co gdybać, tylko mamy przypowieść o miłosiernym Ojcu. I miłość, miłosierdzie jest tym, że Bóg czeka, tym, że Bóg przytula, tym, że Bóg nie wypomina. To jest miłosierdzie. To, że zawsze przygarnie, nie wyklucza, ale przyciąga. To jest miłosierdzie. I powiemy, ktoś powie, ale jest sprawiedliwe. No, jest sprawiedliwość, która jest obok miłosierdzia i opisuje również miłość Pana, Pana Boga do nas. Więc mówiąc o sprawiedliwości Bożej, też będziemy mówili w kluczu miłości, bo Bóg jest miłością. Bóg nie jest sprawiedliwością i nie jest miłosierdziem. Jest miłosierny. To jest przymiot Boga. Bóg jest miłością. Komentujcie, piszcie. Bardzo Was do tej książki zachęcam. Prosta książka, prostym językiem napisana. Jedna z pierwszych moich książek. Bóg kocha mnie takiego, jakim jestem. Nie jest droga, a czyta się ją tak przerabiając właśnie miłość Bożą, później też odniesienie Boga do nas, jak nas zaprasza do wolności. Polecam wam tę książkę. Wszystkiego dobrego, kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku.